Witam wszystkich serdecznie. Bardzo ciekawe zjawisko. Na środkowym drągu mamy tutaj trzy flagi zawieszone. Polski, polskiej husarii oraz zakonu Świątyni Salomona i ubogich rycerzy Chrystusa, krzyżowców. Dotykała ona m.in. szaty Matki Bożej w sanktuarium Różanym Stoku. Szła w pielgrzymce do Wilna oraz w pochodzie przeciw segregacji sanitarnej. Jest w środku. Jest ciężko naciągnięta, zawsze ciasno naciągnięta na drąg. Wygląda, jakby została zdjęta. Zaznaczam, że w żaden sposób nie jest rozerwana. Było się to pod moją nieobecność. Jak raz wziąłem tą flagę, z nią zamachałem, to zerwał się wiatr. Jest to flaga krzyżowców, zwanych templariuszami.